Z narcyzmu do psychologii sukcesu. Z narcyzmu do psychologii sukcesu to temat tego odcinka i wiecie co, to tak, no to, to są opowieści jakby z własnego doświadczenia, z własnych jakby przygód, z narcyzmu, z toksycznych relacji do psychologii sukcesu. Według mnie jest to jakby taka naturalna podróż, gdzie najpierw właśnie z takiego, no, z narcyzmu i z toksycznych relacji przechodzimy do psychologii sukcesu. Ten termin w ogóle sukces, psychologia sukcesu, on jest, ludzie z niechęcią na niego patrzą. Czemu? Być może przez tych krzykaczy facebookowych, być może przez tych krzykaczy, którzy tam krzyczą wstań o szóstej, ja ci pokażę, jak zarobić milion i tak dalej. I tutaj ten mit jakby chciałbym troszeczkę wyjaśnić, rozwiać mit tego, że psychologia sukcesu dotyczy tego, że jutro musisz wstać i zarobić bańkę, czy coś w tym stylu. I czym jest psychologia sukcesu, tak swoimi słowami. Więc psychologia sukcesu to jest w ogóle termin gdzieś tam w Stanach Zjednoczonych stworzony może, może w latach sześćdziesiątych przez Earla Nightingale'a, być może Earl Nightingale był człowiekiem, który jakby zapoczątkował, rozgłośnił na początku tą psychologię sukcesu, wcześniej mówił o niej Wallace D. Wattles i to jest taka, nie chodzi o te bańki, chodzi o to, że z narcyzmu i toksycznych relacji, gdy człowiek zaczyna bardziej dbać o siebie, bardziej interesować się sobą, zaczyna się rozwijać, zaczyna się zastanawiać, co, dobra, mam to życie swoje, nie? Mam to życie, co mnie w nim ekscytuje, co bym chciał doświadczyć, czego bym chciał doświadczyć, co bym chciał mieć, co bym chciał odkryć, co bym chciał przeżyć. I to jest psychologia sukcesu. Definicja w ogóle, czym jest sukces, to nie wiem, czy to Napoleon Hill nie zdefiniował tak fajnie, że człowiekiem sukces to jest progresywna realizacja jakiegoś war- wartego, istotnego marzenia, jakiejś istotnej rzeczy. Czyli to jest progresywna realizacja jakichś celów, jakichś marzeń. To jest sukces, więc jeśli realizujesz jakieś cele i marzenia, to jesteś człowiekiem sukcesu. Nie należy się według mnie tego wstydzić, żeby mówić otwarcie o tej psychologii sukcesu. Ja wiem, że żyjemy w Polsce, żyjemy troszeczkę w takim pokomunistycznym kraju, gdzie takie słowa w ogóle źle się kojarzą, bo wiesz, jak nie narzekasz, tylko gadasz o jakichś celach, marzeniach, to o, jakiś wariat, wariat, nie? No tak nie jest, troszeczkę już widzicie przecież, że żyjemy, w, czasy się zmieniają, internet, biblioteka jest już od chyba dwudziestu lat, także Ludzie się rozwijają i rozwijajmy się również my. I tą psychologię sukcesu sobie będziemy omawiać, jak, jak to działa, na czym polega realizowanie celów i marzeń. Tak jak mówię, według mnie to jest taka naturalna gradacja, że na początku, wiesz, jesteś czy tą empatyczną osobą, czy coś takiego, jesteś gdzieś tam przez kogoś w tych toks- współuzależniony, czy współuzależniona, wykorzystywany w tych relacjach i tak dalej. Nie masz siebie po prostu, nie ma, nie ma ciebie, nie masz siebie. A gdy zaczynasz od-, odzyskiwać swoją przestrzeń jakąś, swoje myśli przede wszystkim, powiemy też o procesach, jak, jak to zrobić, jak przyspieszyć. Mówiliśmy o procesie robienia strumienia świadomości, że po prostu wstajesz sobie, piszesz codziennie trzy kartki A cztery wszystkiego, co ci do głowy przyjdzie. To też jest sposób na to, żeby odzyskać siebie, odzyskać własną tożsamość, odzyskać własną osobowość albo zacząć ją budować. No i wiesz, jak zaczniesz to odzyskiwać siebie, swoje myśli, swoją integrację taką emocjonalną, że nie będziesz już pod wpływem tych toksycznych ludzi czy tych narcystycznych ludzi, no to zaczniesz się zastanawiać i w-, dlatego warto, dlatego polecam coaching, dlatego polecam wszystkie programy rozwojowe, kursy i tak dalej. To była moja droga, ja to <laughs> polecam. Oczywiście każdego droga jest inna, ale to, to była moja i na podstawie własnych doświadczeń mogę poopowiadać ciekawe i wartościowe rzeczy. Więc to jest według mnie naturalne, że z toksycznych i narcystycznych relacji wchodzimy na taką drogę samorealizacji, samopoznania, samoodkrywania siebie. Sukces to niekoniecznie ci krzykacze z internetu, którzy krzyczą: o, musisz zarobić bańkę, bo to... Nie, nie, nie. Sukces to jest progresywna realizacja jakiegoś istotnego marzenia, celu. Więc jeżeli masz w życiu jakieś marzenia, cele, warto je mieć. Ktoś też powiedział, że żeby pierwszym krokiem w ogóle, żeby twoje marzenia zaczęły się spełniać, jest to, żeby mieć marzenia. A ludzie właśnie, z, wiecie, po tych toksycznych relacjach i tak dalej, często tych marzeń nie mają. I osobiście uważam, że jak te marzenia się stworzy, ożywi, to, to jest według mnie najszybszy sposób z wyjścia z jakiejkolwiek deprechy, z jakichkolwiek właśnie relacji niesprzyjających czy negatywnych. Właśnie to, żeby zacząć odnajdywać siebie, przypominać sobie, kurczę, jeśli nie pamiętam... Pytanie takie do ciebie, słuchaj. Masz marzenia, masz cele jakieś, masz marzenia? Jakbym ci teraz powiedział, powiedz mi trzy twoje największe marzenia albo twój główny cel. To czy tak od razu ci jest to, przychodzi to do głowy, czy zaczynasz myśleć? Co jest twoim głównym celem, tak cię zapytam, nie? Albo co jest twoim największym marzeniem? Bo jeśli nie wiesz w tej chwili, jeśli nie, to znaczy, że masz to nieożywione, nieodkryte i warto to zacząć odkrywać. Tym się zajmuje psychologia sukcesu. Są tam procesy, ćwiczenia, e, e, różne e, Można to jakby sobie w tym pomóc, o, tak, tak powiem, kursy i tak dalej. I moja droga zaczęła się od czegoś takiego, że właśnie z tych Stanów zacząłem kupować kursy. Pierwszy to był Marcy Szajmow, Happy for No Reason, czyli szczęśliwie bez powodu. I ogólnie taki rozwój emocjonalny, Tom Sedona, później robiłem puszczanie emocji, Hale'a Duskina, kreację, bezwysiłkową kreację i fajnie, wiecie co, fajnie bardzo się tego zacząć uczyć, czytać o tym, bo sam fakt nawet rozważania tego sprawia, że zaczynasz myśleć, o kurde, ty, to ja mogę mieć, mogę jeszcze zacząć jakieś marzenie spełnić swoje, mogę jeszcze fajne życie mieć i wiesz co, w każdym wieku, w każdym wieku można zacząć realizować marzenia. Tak jak mówiliśmy, w każdym wieku ludzie robią fajne rzeczy, w każdym wieku ludzie mają tak, tą, ten renesans życia, to przebudzenie w każdym wieku. A skąd wiesz, czy dla ciebie to nie jest właśnie teraz ten najlepszy wiek, bez względu na to, ile masz lat. Warto sobie to tak w głowie poukładać, bo spotkałem ludzi, którzy mają po sześćdziesiąt lat i mówią, że oni te, teraz to jest najlepszy czas ich życia, że to jest wspaniałe, tak się im żyć teraz chce, że najbardziej życie kochają po sześćdziesiątce, rozumiesz? A są ludzie, którzy mają dwadzieścia sześć lat i mają deprechę i im się żyć nie chce, nie? Coś takiego. Więc rozumiesz, perspektywy są różne, a zajmuje się tym ta psychologia sukcesu. Warto zacząć od psychologii pozytywnej, jak działa pozytywne myślenie, to, że to jak myślimy, to jak czujemy, ma ogromny wpływ na to, co się wydarza w naszym życiu. Psychologowie nazywają to projekcją, to znaczy, że jeśli my bardzo dużo projektujemy, jeśli myślisz, że będzie tak, to bardzo duża szansa, że tak będzie, jak myślisz. A to zależy od twojego myślenia, od tego, czym się szprycujesz codziennie. Jeśli codziennie oglądasz wypadki i oglądasz negatywne wiadomości, no to <clears throat> będziesz mieć te nawyki myślowe negatywne. Jeżeli oglądasz codziennie inspirujące rzeczy, od koleżanki słyszałem, że inspiracja powinna być posiłkiem każdego dnia. Każdego dnia powinieneś coś inspirującego oglądać, tak żeby obudzić ten zachwyt nad kwitnącym światem, nad, tą, nad rzeczami, które się na świecie dzieją. Że inspira- inspirować się powinniśmy. To jest na przykład taka już, zobacz, to jest wiedza już z psychologii sukcesu, że codziennie powinieneś, kurczę, się inspirować, oglądać coś fajnego. Jest książka Norman Vincent Peale, Moc pozytywnego myślenia. To jest książka, od której ludzie często zaczynają właśnie moc pozytywnego myślenia. Jak to działa, że ludzie, którzy mają pozytywne oczekiwania, to potem maj, pozytywne rzeczy się u nich w życiach dzieją, a ci, którzy mają negatywne oczekiwania, no to to jest ta projekcja. Jest prawo przyciągania, o którym też lubię bardzo rozmawiać i myśleć i uczyć się, że prawo przyciągania mówi, że przyciągamy do siebie tak naprawdę to, o czym myślimy i co czujemy, więc Pracując nad swoimi myślami, pracując nad swoimi emocjami, w ten sposób właśnie zmienia się swoje życie, a nie zmieniając okoliczności zewnętrzne, bo na zewnątrz to jest z reguły tak, że nawet jak tych toksycznych ludzi odetniesz, to pojawiają się kolejni i oni też są toksyczni, nie? Wiesz, o co chodzi. Więc jeśli siebie nie zmienisz, to bez względu na to, ile zrobisz ruchów na zewnątrz, czy taktyk i technik, no to generalnie gdzieś ta zmiana następuje wewnątrz. A jak to się dzieje? Na przykład oczekiwania. A propos relacji, no to pomyśleć sobie, kurczę, co fajnego by było dla mnie w tych, w tych pozytywnych relacjach. Ludzie, z którymi ta komunika- przepływ komunikacyjny byłby taki pełny, na przykład opowiadam o swoich wyobrażeniach, że szerokopasmowy, że, że, że ta rozmowa płynie, jesteś naenergetyzowany po każdej rozmowie, czujesz, że ta osoba cię lubi, czujesz, że ona, że się razem rozwijacie, czujesz, że ta osoba cię docenia, że ta osoba cię widzi, szanuje, że szanuje relacje z tobą, lubi relacje z tobą. Czy to nie jest fajne? Zobacz, już zbudowałem teraz przez tą chwilę wyobrażenie pozytywnych relacji. I jeśli nie ma się takich wyobrażeń, no to właśnie lecimy po starych schematach, wiesz, o co chodzi, po tych traumach z przeszłości relacyjnych i tak dalej. I żeby to zmienić, należy swoje wnętrze zmienić, swoje wyobrażenie o relacjach, swoje oczekiwania na przykład w stosunku do przyszłych relacji, jakich ludzi chcę poznawać, o czym z nimi chcę rozmawiać. Tak sobie nawet wieczorem położyć i pomyśleć, kurde, ale by było fajnie poznać kogoś, kto by mnie cenił, kto by mnie dostrzegał, z kim mógłbym porozmawiać, całą, całą noc przegadać. Wiesz, budując takie rzeczy, są ludzie, z którymi po trzy i pół godziny i cztery na telefonie byłem w stanie przegadać, bo, bo tak się fajnie rozmawiało, wiesz, o co chodzi. I też byłem zaskoczony, mówię, kurczę, ale fajnie, nie pomyślałem, że tak może być, nie? Ale to bierze się najpierw z tego, co mamy w głowie, z tego, co mamy w swoich emocjach, te, z tego, czy oczekujemy w życiu fajnych rzeczy. To jest psychologia sukcesu, która jest przepiękna, przepiękną jest nauką. Ona jest złożona, ona jest bardzo konkretna, ona działa. Na przykład ojciec Donalda Trumpa był wyznawcą tego Normana Vincenta Peale'a i mocy pozytywnego myślenia. Rozumiesz, że co by tam nie myśleć o tym Donaldzie Trumpie, no ale zobacz, w jakim klimacie on dorastał. Jego ojciec był fanem ogromnym, to znaczy ta moc psycho- pozytywnego myślenia u niego w domu była bardzo praktykowana. No spójrz teraz na jego osiągnięcia, nie? Bez względu na to mówię, jakim jest człowiekiem, nie? Tylko że są ludzie, którzy taki, takimi rzeczami się interesują i to są ludzie, którzy mają fajne życie. Psychologia sukcesu. Podsumowując, sukces to niekoniecznie ci krzykacze zarób bańkę jutro. Człowiekiem sukcesu stajesz się w momencie, kiedy zaczynasz realizować swoje cele i marzenia. Kiedy zaczynasz się tym interesować, jak to zrobić, jak sobie pomóc, jak to zaplanować, jak jak jakby stworzyć swoje cele, albo odkopać z dzieciństwa. Wiesz, z, O, cały coaching w tym pomaga. Jest wiele kursów na ten temat, polecam swój, gdzie przypominasz sobie marzenia najpierw z dzieciństwa, nie? Które zapomniałeś, patrzysz, kurczę, które potem weryfikujesz, potem znowu odkopujesz, tworzysz, znowu weryfikujesz, robisz sobie książki marzeń, zeszyty marzeń, główny cel, wiesz, całe struktury sobie budujesz tego, mapy marzeń, plany, cele i tak dalej. I to jest przepiękne, to w ogóle nabierasz ochoty do życia, nabierasz wigoru, charyzmy, magnetyzmu, yy, fajnej osobowości i tak dalej. No i to jest, to wszystko robi ta psychologia sukcesu, w której zawiera się psychologia pozytywna, nauka liderstwa, nauka komunikacji, nauka współpracy, yy, nauka właśnie robienia rzeczy, efektywności i tak dalej. Piękne tematy, bardzo dużo na te tematy można się dowiedzieć, odkryć o tej efektywności. Zobacz, wszyscy, którzy mówią, ja taki o tym zarobieniu. Ludzie, nie, ludzie, którzy są efektywni, nie, nie opowiadają, że są zarobieni. No bo, bo na przykład jest taka zasada, żeby nie opowiadać o tym, jak dużo robisz, tylko jeśli już to chwal się swoimi efektami, a nie tym, że ty jesteś zarobiony czy zarobiona. Są ludzie, którzy przez dziesięć lat mówią, że oni są bardzo zarobieni, a jak spytasz, no ale co, co to zarobienie twoje stworzyło? Co zrobiłeś, zrobiłaś? No nic, od dziesięciu lat jestem zarobiona, nie? No to jest takie, taki nawyk społeczny, takie klisze, taki komunał krążący po podwórkach, gdzie ludzie mówią, o wszyscy zarobieni, warto być zarobionym w tym społeczeństwie po, pokomunistycznym, no ale nie chwal się tym, że jesteś zarobiony, nie chwal się tym, yy, chwal się efektami, chwal się dokonaniami, tym się można chwalić, a nie tym, że jak, jak bardzo jesteś zarobiony, bo to jest właśnie toksyczne. To jest właśnie robienie z siebie ofiary, to jest próba zwrócenia uwagi jakaś na siebie, a w dłuższym, w dłuższej perspektywie jest to po prostu toksyczne, takie coś, cały czas zrzucanie wszystkiego na to, o, bo ja jestem zarobiony, no i dalej jeszcze jest branie odpowiedzialności za swoje słowa i czyny i tak dalej. No to wszystko jest w tej pięknej psychologii sukcesu, o której tutaj będziemy ciekawe rzeczy opowiadać na kanale Rozkmina Rozwojowa. Bardzo fajnie. Dobra. Ja się nakręciłem, nie wiem jak ty. No i teraz będziemy gadać o sukcesie, celach, marzeniach. A ty masz marzenia? A jakbym cię zapytał, czy masz marzenia, czy masz główny cel? Jaki jest twój główny cel w tym momencie w życiu, nie? Albo jakie są twoje najfajniejsze marzenia? Bo wiesz, są ludzie, którzy mają je rozpisane, rozmalowane, rozrysowane, zwizualizowane i tak dalej, i dlatego się dobrze czują, rozumiesz? Wiele osób też uważa, że w ogóle jakby ce- celem życia na ziemi, celem naszej <laughs> obecności tutaj jest właśnie ta kreacja. Jest to odkrywanie siebie, jest to realizowanie siebie. Wiele osób uważa, że właśnie celem życia jest kreacja. To, że jesteśmy my kreatorami swoich żyć i tego się tu uczymy. Uczymy się je tworzyć, uczymy się spełniać swoje marzenia, tworzyć dalej i, i tak dalej. I e, ludzie mówią, ludzie mówią, rozumiesz, że Właśnie ten, kto robi tą kreację, ten, kto tutaj spełnia ten nadrzędny cel, to dostaje od wszechświata czy od podświadomości taki bonus w postaci właśnie energii, w postaci tej charyzmy, w postaci dobrych emocji, w postaci pomysłów, w postaci inspiracji, że jak po prostu to robisz, to zaczynasz się lepiej czuć. Według mnie to jest znacznie lepsza droga wyjścia z jakichś tam smutków, czy deprechy, czy czegoś, niż przerabianie problemów latami, nie? Wiesz, o co chodzi. Są ludzie analizatorzy problemów, ja ich nazywam, którym czasami też bywam, nie? Bo do, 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 pewnej, do pewnego poziomu warto coś tam rozkminić, ale do pewnego poziomu, a nie stawać się pasjonatem problemów, nie? Tak, żeby te, gdzieś ta inteligencja emocjonalna powinna się zatrzymać, powiedzieć, ej, stop, za dużo tych wypadków oglądasz w tej telewizji, bo się zaczynasz źle czuć, zaczynasz czuć lęki i tak dalej, musisz czuć się dobrze i lecimy w stronę czucia się dobrze. To do zobaczenia po pozytywnej stronie mocy, cześć.